Dzisiaj jesteśmy na wyspie Islay, ale tym razem w destylarni Caol Ila. Ze mną dwie podstawowe whisky z ich core range'u, czyli Caol Ila dwanaście i Caol Ila Moch. Chcę je razem teraz spróbować, skosztować i sprawdzić, która z nich jest lepsza. Zapraszam. Witam serdecznie w kolejny piątek, tutaj Marcin. Tak jak zapowiedziałem na wstępie, jesteśmy na wyspie Islay, w destylarni Caol Ila. Destylarnia Caol Ila jest to największa destylarnia na Islay i należy do koncernu Diageo. Ze mną dwa podstawowe wypusty z ich core range'u, czyli Caol Ila dwanaście i Caol Ila Moch. Co mogę powiedzieć o tej whisky? Albo inaczej, co mogę powiedzieć o tych wypustach? Po pierwsze, Caol Ila dwanaście, jak sama nazwa wskazuje, jest to dwunastoletnia whisky. Jeśli chodzi o Moch, jest to no age statement whisky bez deklaracji wieku. Z tego, co doszukałem się na internecie, ale nie mogę tego na sto procent potwierdzić, jest to około sześcio-ośmioletnia whisky. Jeśli chodzi o A B V, obie whisky mają czterdzieści trzy procent alkoholu. Jesteśmy w Diageo, obie whisky mają karmel, mają barwnik i obie są filtrowane na zimno. Jeśli chodzi o vetting, jesteśmy w Diageo, więc, że tak powiem, wszystko jest owiane tajemnicą. Z tego, co możemy się doszukać, obie są ex-bourbon. Oczywiście obie whisky są torfowe, około trzydzieści pięć do trzydziestu ośmiu P P M. To, co różni te dwa wypusty, to lata. Ta dojrzewała w beczkach przynajmniej dwanaście lat, a ta jest bez deklaracji wieku, więc tak naprawdę nie wiemy, ile ma lat. To, co deklarowano przy tworzeniu tego wypustu, to to, że tutaj nie liczą się cyferki, ale jakość beczek. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Jeśli chodzi o ceny, dwunastka kosztuje u mnie w granicach między trzydzieści trzy a czterdzieści trzy euro. Moch jest droższa, kosztuje u mnie pomiędzy trzydzieści osiem a czterdzieści pięć euro. Jeśli chodzi o ceny w Polsce, dzisiaj sprawdzałem na internecie ceny obydwu wypustów i obydwa wypusty w Polsce można kupić od dwustu dziewięciu złotych. Czyli Moch jest u mnie wyraźnie droższa. W Polsce, z tego co znalazłem, obie są mniej więcej na podobnym poziomie cenowym. Dobrze, przejdźmy teraz do strony praktycznej. Wcześniej nalałem whisky do kieliszków. W mojej lewej ręce Caol Ila dwanaście. Sprawdźmy, jak jest na nosie. Jest bardzo fajnie, jest bardzo przyjemnie. No ja muszę powiedzieć, że mam sentyment do tej whisky. Caol Ila dwanaście to chyba była druga czy trzecia whisky z wyspy Islay po Laphroaigu, którą kosztowałem. I muszę powiedzieć, że przypadła mi do gustu. I za każdym razem, kiedy ją kosztuję, czy mam ją przy nosie, jakoś przywołują mi się te wspomnienia. Być może nie jestem do końca obiektywny. Ja wiem, że to jest whisky, która ma tylko czterdzieści trzy procent, jest filtrowana i ma barwnik, ale fajnie pachnie. Ale naprawdę fajnie pachnie i ja mam bardzo pozytywne skojarzenia, jeśli chodzi o ten wypust. Dobra, wracam do nosa.
Ten dym, ten torf jest naprawdę bardzo przyjemny, bardzo delikatny. Mamy te trzydzieści pięć trzydzieści osiem P P M-ów. Absolutnie nie uderza nas to w nos. Jest bardzo przyjemna na nosie, alkohol jest fajnie ukryty. Mamy co prawda tylko czterdzieści trzy procent i była filtrowana na zimno, więc poniekąd można było się tego spodziewać. Niemniej naprawdę jest bardzo przyjemnie. Czuję teraz takie typowe klimaty, które kojarzą mi się właśnie z Caol Ilą. Jest morska, jest słona, jest świeża, mamy oczywiście jasne owoce, ale ta sól łączy się, jak dla mnie, z takim zapachem fistaszków, orzeszków ziemnych. Jakbyśmy otworzyli taką świeżą paczkę ziemnych orzeszków solonych. Bardzo to lubię. Jest i wanilia, jest i karmel. Ten dym z jednej strony jest taki delikatny dym ogniskowy, ale jest i również leciutko, leciutko medyczny. Z owoców powiedziałbym, że jabłko, gruszka, ale jabłko takie zielone, gruszka również taka zielona, taka jeszcze nie do końca dojrzała. Jest i lekko słodko, i leciutko kwaśno na nosie. Ale ta morskość, sól, słony karmel, myślę, że na pierwszym planie. Plus ten dym, ale ten dym jest świetny. Dla mnie ten torf jest bardzo morski. Ten dym jest taki ogniskowy, taki miękki, ogniskowy dym, ale nie tylko czuję jak gdyby taki dym z ogniska, ale mam też zapach takiego, jakby to powiedzieć, miękkiego, wysuszonego drzewa. Jakbym stał niedaleko ogniska, ale dosłownie w miejscu, gdzie składowane jest wysuszone drzewo, które za chwilę mam dorzucić do tego ogniska. No wyraźnie takie fistaszki, orzeszki ziemne, albo jakbyśmy otworzyli po prostu polskie paluszki solone. Takie fajnie przypieczone i słone. Bardzo przyjemny zapach, bardzo przyjemny. Muszę powiedzieć, że bardzo delikatnie. Nie, że nie intensywnie, ale bardzo delikatnie na nosie. Myślę, że to jest whisky, że tak powiem, przyjazna dla ludzi, którzy chcą poznać whisky torfowe. Myślę, że to jest świetna whisky, aby wejść w temat whisky z Islay, aby wejść w temat torfowych potworów z Islay. Ma te trzydzieści pięć P P M-ów i to nie jest mało, ale ten torf, ten dym nie jest taki in your face, przynajmniej jak dla mnie. Jest naprawdę fajny, delikatny, bardzo przyjemnie się go wącha. To nie jest absolutnie taki dym, torf, jak na przykład z Laphroaiga czy z Ardbega, gdzie mógłby, mógłby kogoś początkującego, że tak powiem, odstraszyć. Myślę, że jest to coś pomiędzy.
Coś, co jest przyjemne i naprawdę zachęcające. Ta whisky pachnie tak, że masz ochotę ją skosztować. Dobrze, sprawdźmy, jak jest na języku. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Ten dym to wyraźnie ogniskowy dym. Mamy tutaj coś cytrusów, mamy miód, mamy morskość. Jest i słony karmel, jest i trochę przypraw. Jest troszeczkę tanin. Czuję również troszeczkę pieprzu tutaj z przodu. Mam również minimalnie imbir na języku. I gdzieś z tyłu na moim podniebieniu troszeczkę goryczki. Teraz bardzo pięknie, bardzo morsko. Mam bryzę morską, mam sól. Wyraźnie czuję morze, ale jednocześnie czuję takie żółte trawy na brzegu, które się wygrzewają w słońcu. Takie słodkie, jesienne trawy. Pięknie. Tak jak jest na nosie, myślę, że tak samo jest na języku. Jednak na języku troszkę więcej przypraw i taka mała ilość goryczki, ale jest to przyjemne. Dobrze, zrobię drugiego łyka. I muszę powiedzieć, ten drugi łyk był lepszy niż pierwszy. Nie mam tyle pieprzu, nie mam tej goryczki w tej chwili z tyłu. Nawet bym powiedział, że taki dżem morelowy. Jest i słodko, ale nie za słodko. Bardzo fajnie, słony karmel, ta morskość. Bardzo fajna whisky, bardzo fajna whisky. Muszę powiedzieć, to jest podstawa Core Range'u. trzydzieści trzy euro, dwieście dziewięć złotych, dwanaście lat, czterdzieści trzy procent. Bardzo fajnie się pije. Całkiem przyjemna whisky. Dobrze, przejdę teraz na prawą stronę. Powiem szczerze, <laughs> zamierzałem zrobić to inaczej. Najpierw powąchać jedną, potem powąchać drugą, skosztować jedną, skosztować drugą, ale poszło jak poszło, spontanicznie. Po prostu teraz przejdziemy na prawą stronę. Nie, nie będę płukał moich ust wodą w tej chwili. Jesteśmy w tej samej destylarni, mamy ten sam destylat, tyle że młodszy. Jak oni podają z lepszych beczek. Zaraz to sprawdzimy. Dobrze, sprawdźmy, jak pachnie Caol Ila Moch.
To powiem tak, stanowczo więcej cytrusów, bardziej świeża, świeżo owocowa, czuć, że jest młodsza i ten torf jest nieco mocniejszy niż w dwunastce. Pachnie mi zielono, mam tu takie jakieś zielone akcenty, powiedziałbym, z jednej strony mam takie żółte trawy, ale mam również zapach takiej świeżo skoszonej trawy, takiej zielonej trawy. Jest bardziej floral niż dwunastka. Oczywiście mam morskość, mam karmel. Mam tutaj, mam wrażenie, więcej wanilii niż w dwunastce. Mogę się mylić, ale za chwileczkę tam wrócę. Ale jest tu też coś, z jednej strony, co mi się bardzo podoba, gdzieś taki zapach starej piwnicy, starych mebli, co bardzo lubię z jednej strony, a z drugiej strony robi wrażenie takiej bardziej słodkiej na nosie i to jest taka słodycz, co muszę powiedzieć, u mnie subiektywnie jakoś nie przepadam za tego rodzaju słodyczą. Jest tu coś w tej whisky, co również znajduję w innych wypustach z Islay czy w innych bastardach z Islay, co nie do końca mi odpowiada. To nie znaczy, że to jest zła whisky, absolutnie, ale ja muszę powiedzieć, to nie jest whisky na mój gust. Przynajmniej w tej chwili na nosie. Jest tu coś, co mnie bardziej pociąga. Ta whisky nazywa się Moch, czyli świt. Świt nad zatoką. Mam czuć tutaj mokry piasek nad morzem. I myślę, że czuć tutaj to wyraźnie, że stoję nad brzegiem morza, czuję taką bryzę morską, czuję wschód słońca, gdzie jest jeszcze tak troszeczkę zimno, absolutnie nie ma takiego słońca, które mnie grzeje, słońce wstaje, a ten piasek jest taki mokry i czuję jednocześnie i ten mokry piasek, i bryzę morską. Tutaj czuję bardziej wyraźnie niż w dwunastce algi i wodorosty. I to, jak dla mnie, jest in plus dla tej whisky. Dobra, teraz wrócę do dwunastki na nosie. Ona jest wyraźnie kremowa tutaj. Mam teraz tutaj coś śmietankowego. Jest bardziej ułożona, więcej wanilii, wyraźnie więcej wanilii. Chociaż przed chwilą powiedziałem, że tutaj czuję więcej wanilii, jednak teraz w bezpośrednim starciu więcej wanilii mam tutaj w dwunastce, ale tu te fistaszki, czy te paluszki słone, polskie paluszki słone są wyraźniejsze.
Tu teraz bardziej takie wytrawne akcenty. I ta wytrawność bardzo mi pasuje. Jest bardziej zielono, bardziej wytrawnie i bardziej morsko. I to w tej chwili mi odpowiada. Czasami są takie momenty, że przyjdzie taka słodycz waniliowa, która, nie chcę powiedzieć, że jest na sterydach. To jest taka, dla mnie to tak czasami pachnie bardzo sztucznie, jakby ktoś dodał jakiegoś olejku waniliowego, aby podbić po prostu smak tej whisky. Ja wiem, że tak nikt nie robi, ale tak to pachnie, tak po prostu tanio. Dobrze. Sprawdźmy, jak smakuje Caol Ila Moch. To powiem tak. Mam takie dwa oblicza. Z jednej strony, tak jak na nosie, przed chwileczką, bardzo fajnie, jest bardziej wytrawna. Mam więcej czegoś zielonego. Odczuwam jak gdyby też smak, jeśli mogę tak powiedzieć. Albo inaczej, tak jakbym był w lesie. Czuję zapach lasu i mam wrażenie nawet jakichś drzew iglastych, co jest bardzo przyjemne. Bardzo fajnie, jasne owoce. Powiedziałbym, że gruszka, wyraźnie gruszka, bardziej gruszka niż jabłko. Jednocześnie taka konfitura light, morele, ale gruszka na pierwszym miejscu. Bardzo floral i bardzo zielono. Mam wrażenie, że torf na języku o wiele słabszy niż w dwunastce, ale na pewno nie mocniejszy, pomimo tego, że jest to no waste whisky i powinien ten torf jednak bardziej się zaznaczyć. Nie odczułem tutaj tak wyraźnie tego ogniska, które odczułem przy dwunastce. Troszeczkę idzie mi to tak w stronę taką medyczną, ale nie tak jak Laphroaig, bardziej zapach jakichś takich plastrów, jakbyśmy mieli przyklejony plaster gdzieś na skórze. No muszę powiedzieć, że teraz na nosie świetnie, tak jak teraz pachnie, świetnie. Jest bardzo świeżo, powiedziałbym wyraźnie, że bardzo zielono, bardzo floral, naprawdę stoję nad brzegiem morza, czuję tą bryzę morską, czuję ten mokry piasek, ale stoję nad brzegiem, gdzie nie tylko mam trawy, ale i drzewa iglaste. Czuję też tak troszeczkę jakby żywicę. Bardzo przyjemnie. Mam wrażenie, że ona jak gdyby ma troszeczkę więcej ziół, ma nieco więcej przypraw, których na języku może tak nie odczułem, ale na nosie No ta jest bardziej ułożona, nie ma o czym gadać. Ta jest bardziej ułożona, jest taka bardziej soft. Ta ma troszeczkę więcej kantów. Nie, że ma ich dużo, ale jest taka bardziej wild, jest taka bardziej dzika i ma jak najbardziej prawo bytu. Dobra, zrobię drugiego łyka. No właśnie, muszę wrócić do tego wątku. Zacząłem go i go nie podjąłem, że ma dwa oblicza. Jeszcze muszę teraz powiedzieć, że tak fajnie słodowo-miodowo w tym momencie i muszę powiedzieć, że to mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Ale ma jakby takie drugie oblicze i muszę powiedzieć, że dla mnie to jest na granicy. To jest coś takiego, ja już to nazwę bardzo grzecznie, wątróbką. Czuję tutaj młodość tego destylatu. Czy on ma sześć osiem lat? Ciężko mi powiedzieć. Powiedziałbym, że nie, że jednak będą to młodsze beczki, ale palca sobie nie dam obciąć. Jest tu coś takiego, co idzie tak lekko, lekko, lekko w stronę metaliczności. Nie jest to mocno odczuwalne, ale jednak mi przeszkadza. I ta lekka metaliczność mm, z tą wanilią i z tą słodyczą tej whisky idzie już u mnie w taką stronę wątróbki. I sorry, że używam tego określenia wątróbka i uwierzcie mi, że wątróbka jest najłagodniejszym określeniem, jakie chciałbym użyć dla tego typu smaku. I, ale muszę też tu przyznać, że bardzo lubię wątróbkę. To nie jest tak, że nie lubię wątróbki. Jeśli chodzi o potrawę, jak najbardziej. Uwielbiam wątróbkę. Ale nie lubię tej wątróbki, nie lubię tego zapachu czy tego smaku wątróbki w whisky. I czasami właśnie mam taką asocjację i jest to dla mnie takie no-go. Po prostu są pewne whisky, które idą w tą stronę i dla mnie to jest po prostu nie do przeskoczenia. I ta whisky ma ociupinkę, ma odrobinkę tego w sobie. Bo z jednej strony muszę powiedzieć, jest super, naprawdę super i to jest rewelacyjne tutaj i tym bardziej za tą cenę. Stoję nad brzegiem morza w jakimś lesie iglastym, gdzieś czuję te igły, gdzieś czuję te, ale zielone igły. Nie mówię o takich żółtych igłach, które leżą gdzieś tam i są skąpane słońcem i tak pięknie pachną, jak na przykład na plaży w Ustce. Nie o tym w tej chwili mówię. Po prostu są takie zielone igły, gdzieś troszeczkę tej żywicy, gdzieś takich traw. Z drugiej strony czuję wyraźnie morze, czuję tą bryzę, czuję tą wilgoć morza i świetnie, to wszystko super gra. Do tego dochodzi taka wanilia i taka słodycz, która u mnie jest na granicy. Ta whisky, jak dla mnie, jest pijalna. Ja wiem, że to brzmi bardzo negatywnie. No i powiem szczerze, dzisiaj robię trzecie podejście, żeby zobaczyć, czy mnie przekona dzisiaj. I powiem tak, na pewno dzisiaj smakuje mi lepiej niż dwa poprzednie razy, kiedy ją kupiłem. Ale to już są lata, to już są lata.
Czy chciałbym ją kupić czwarty raz? Powiem od razu. Nie. Nie. Bo to, co tutaj odnajduję, te roślinne akcenty, te igły, te trawy, tą morskość, znajdę w innych wypustach z Islay, na przykład takiej destylarni na A, i myślę, że w lepszym wydaniu. A cenowo, jeśli chodzi o Moch, nie rozumiem tego do końca. Owszem, oni deklarują, że wzięli lepsze beczki. Ale ja powiem szczerze, cenowo ona jest droższa u mnie od dwunastki. Dzisiaj sprawdzałem, w dużym wysyłkowym sklepie na A Caol Ila jest do kupienia za trzydzieści trzy euro, a ta za cztery dychy. Czyli muszę dołożyć siedem euro, żeby kupić sobie Moch. Dobrze, przejdę teraz jednak na lewą stronę jeszcze raz. Tak się skupiłem na mojej prawej stronie. No dwunastka jest delikatniejsza. No powiem tak. No ta jest większa zadziora, ta jest większa zadziora i ma coś w sobie. Ta whisky ma coś w sobie i myślę, że wielu osobom podejdzie. Jeśli nie macie problemów z tą lekką, lekką metalicznością, która idzie lekko w stronę wątróbki, to na pewno ta whisky Wam podejdzie. Dobra, skosztuję teraz dwunastki na koniec. Nie, jest lepiej. Jest lepiej. Cały mój język ma teraz zajęcie. Odbieram tą whisky na całym moim języku. Świetnie. I mam wrażenie jednak, że ta morskość i słoność tej whisky, która mi bardzo odpowiada, te fistaszki, czy powiedzmy taka świeża paczka paluszków polskich otworzona, jest świetnie odczuwalna na języku. Mam i słodycz, mam i sól, mam i morskość. Mam wrażenie, że jest tutaj świetnie zbalansowane. Ona jest naprawdę taka łagodna, taka naprawdę smooth do picia, jest świetna. Myślę, że jakby ktoś mnie odwiedził i powiedział, że chciałby skosztować jakiejś takiej torfowej whisky z Islay, to by była chyba pierwsza propozycja z mojej strony dla tej osoby. Oczywiście mamy na przykład Bowmore'a, który jednak ma mniej P P M-ów, ale dla mnie Bowmore, y, dwunastka, dobra, znacie moje zdanie, zapraszam również do recenzji, <laughs> jeśli chcecie poznać moje zdanie, ale to jest zupełnie jak gdyby inny kaliber. Tam jest ta mineralność tego Bowmore'a i to nie jest smak i zapach, który odpowiada wszystkim. Jeśli miałbym znaleźć jakąś taką uniwersalną whisky z Islay dla osób, powiedzmy, które chcą wejść w ten świat torfowych potworów, to myślę, że Caol Ila dwanaście to jest świetna whisky. I muszę powiedzieć, to jest fajny standard. Dla mnie jak najbardziej. Powiem szczerze, za trzydzieści trzy euro, żeby sobie kupić, nie wiem, nawet jako taki torfowy starter, przecież to jest fajna whisky, żeby sobie usiąść, porozmawiać, coś pooglądać, przy okazji posączyć.
Ale niekoniecznie.
Bardzo przyjemna. Ten torf nie jest nachalny. Może ona nie ma tutaj bardzo szerokiej palety, ale to, co ma dać, daje. I uważam, że ta dwunastka świetnie tutaj wypada. Oczywiście możemy kupić Caol Ilę od niezależnych bottlerów. Polecam na przykład Caol Ilę od hundred Proof. Dołożymy dychę więcej i naprawdę mamy w pięćdziesięciu siedmiu procentach Caol Ilę w najlepszym wydaniu. Nie ma o czym gadać. Ale za te trzydzieści trzy euro, czy jak w Polsce dwieście dziewięć złotych, jak najbardziej. Jeśli chodzi o Moch, na nosie podchodzi mi bardziej niż na języku. I muszę powiedzieć, że Moch jest bardziej interesująca, bardziej intrygująca na nosie niż ta dwunastka. Chociaż tutaj te fistaszki, te paluszki, ja to uwielbiam. No ona ma teraz w sobie coś takiego kwiatowego. Nie, no to jest fajna whisky. Ta dwunastka to jest fajna whisky, nie ma o czym gadać. Ta jest taka, no teraz, no teraz. Teraz poczułem wyraźnie tą młodość tego alkoholu. No i poczułem teraz to coś, czego nie lubię. Z jednej strony bardziej intrygująca, bardziej interesująca, ma zupełnie inne oblicze niż dwunastka. No nie chcę powiedzieć, to jest fajna whisky, to jest fajna whisky. Myślę, że znajdzie swoich fanów. Powiem tak, no chcąc nie chcąc zauważyłem, że już robię podsumowanie od jakiegoś czasu. Gdyby obydwie whisky kosztowały to samo, to faktycznie popatrzyłbym na to, co mi bardziej odpowiada. Taka bardziej ułożona, taka bardziej wygłaskana, ale łatwiejsza w piciu wersja, czy taka młodsza, bardziej zadziorna, jednak bardziej zielona i intrygująca wersja. I wtedy bym popatrzył na sprawę gustu, sprawę smaku i tak dalej. W moim przypadku, kiedy muszę dołożyć siedem czy dziesięć euro więcej, żeby kupić Moch, absolutnie nie. To nie wchodzi w ogóle w grę. Powiem szczerze, jeśli mam ochotę na Caol Ilę, to raczej kupię jakąś Caol Ilę od niezależnych bottlerów. Niemniej to jest świetny standard. I powiem tak, jako standard polecam tą whisky. Myślę, że to jest fajna whisky, czy na początek przygody z whisky, czy w ogóle jako standard, który jest w naszej szafie, a choćby i dlatego, że przyjdą jacyś goście i będą chcieli się napić czegoś torfowego, co ich nie odstraszy. Jak najbardziej. Jest to whisky, którą chętnie się napiję. Jest to whisky niezbyt wymagająca. Jeśli byłbym w jakiejś restauracji i nie byłoby zbyt dużego wyboru, a chciałbym coś torfowego, to jak najbardziej zamówiłbym Caol Ilę dwanaście. Czemu nie? Za tą cenę jak najbardziej. Jeśli chodzi o Moch, <laughs> Znacie moje zdanie. Myślę, z jednej strony jest to sprawa gustu, z drugiej strony jednak ta młodość i ta delikatna metaliczność, którą tu wyczuwam, przeszkadza mi. To jest coś, co mi przeszkadza. Gdybym tego nie wyczuwał, powiedziałbym naprawdę świetna alternatywa. Dla mnie nie ma tu alternatywy, po prostu. Jeśli popatrzę na podstawę Core Range'u, to wolę kupić dwunastkę, a tą po prostu przemilczę. No ciekaw jestem waszego zdania na temat tej destylarni, na temat tych wypustów. Jak wy odbieracie te whisky? Jakie jest wasze zdanie na temat dwunastki? Jakie jest wasze zdanie na temat Moch? Czy są to whisky, które często goszczą u was w domu? Czy tylko na początku waszej drogi z whisky skosztowaliście i odstawiliście na tor boczny? Proszę, dajcie mi o tym znać w komentarzach. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film. Dziękuję za to, że mnie oglądacie. Dziękuję za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszelkie subskrypcje. Dziękuję za wasze lajki, za wasze podbijanie moich filmów. Dziękuję za wszelkie komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!